W Miejskim Przedszkolu Integracyjnym numer dwa w Dębicy Fundacja Śnieżka zainaugurowała przekazanie oczyszczaczy powietrza dla przedszkoli z całego powiatu dębickiego. Podczas spotkania dyrektorki wszystkich przedszkoli dębickich otrzymały oczyszczacze Filtrusie.
Chcieliśmy się pochylić nad takim żywym problemem lokalnym, którym we wszystkich regionach Polski są właśnie zachorowania w tym okresie jesienno-zimowym. I pomyśleliśmy, że my jako fundacja, która jest przy firmie zajmującej się właśnie farbami, ścianami, wnętrzami, czyli specjalizującej się też w jakości powietrza, pomyśleliśmy, że połączenie tych dwóch perspektyw, czyli wspieranie dzieci z tą wiedzą, to właśnie taki pomysł jak oczyszczacze Filtruś dla przedszkoli i stąd zrodził się właśnie ten koncept.
Oczyszczacze trafią do każdego przedszkola w powiecie dębickim.
Mówimy o stu osiemdziesięciu urządzeniach na kwotę około stu tysięcy złotych, więc rzeczywiście ta sumaryczna kwota jest dosyć spora. No ale fundacja zawsze stara się realizować projekty, które mają takie realne wsparcie. Dlatego też staramy się te wydatki planować w sposób taki, aby one faktycznie pomagały i mamy przekonanie, że to są dobrze wydane pieniądze. Zawsze bliska jest nam lokalna społeczność, bliskie są nam dzieci i młodzież, bo one wpisane są w naszą strategię zaangażowania społecznego i ten projekt rzeczywiście realizuje te cele.
Urządzenia Filtrusie pomogą zadbać o czyste powietrze, wolne między innymi od wirusów, bakterii i zanieczyszczeń.
Oczyszczacze bardzo fajnie filtrują powietrze. Oczyszczają je z wirusów, z bakterii, ale również z różnych alergenów typu roztocza. Wiemy, że bardzo dużo dzieci jest teraz alergikami. Także myślę, że bardzo przyczynią się do poprawy zdrowia wśród naszych przedszkolaków. No mamy nadzieję, że jednak gdzieś tam będziemy mogli zaobserwować, że ta frekwencja jest wyższa niż powiedzmy w latach ubiegłych. Zresztą tak jak pani dyrektor tutaj wspomniała, będą takie analizy też prowadzone. Na wiosnę gdzieś tam spotkamy się, podsumujemy sobie i zobaczymy rzeczywiście, jakie są efekty dostarczenia takiego sprzętu do przedszkola.
W spotkaniu uczestniczyła Małgorzata Rauch, wiceburmistrz Dębicy.
Fundacja tym razem zaskoczyła bardzo prostym, ale i oryginalnym pomysłem i ciekawym jednocześnie, zwracając uwagę na to, co wdychamy, jak, jaka jest jakość tego powietrza, w którym w pomieszczeniach funkcjonujemy. Ma to też taki swój wymiar trochę edukacyjny. Może będzie to też okazja właśnie powiedzieć dzieciom o tym, czym jest powietrze, co w nim się znajduje, dlaczego takie urządzenia w ogóle funkcjonują. Myślę, że bardzo, bardzo ciekawy, interesujący pomysł. Zresztą kolejny, bo przecież fundacja współpracuje z placówkami dębickimi od wielu, wielu lat.
W imieniu wszystkich dyrektorów przedszkoli za przekazane urządzenia podziękowała Dorota Kliś, dyrektor Miejskiego Przedszkola numer dwa w Dębicy.
Oczyszczacze to będzie to, co sprawi, że dzieci w stu procentach będą uczęszczały do naszego przedszkola i nie tylko do mojego, ale też do wszystkich dębickich przedszkoli.
Cieszymy się ogromnie, że, że ktoś wpadł na taki pomysł, że, że akurat taki dar i akurat jesienią teraz, kiedy zaczynają się katary, kiedy zaczynają się przeziębienia, kiedy rodzice przychodzą ze smutną minką, bo coś tam się wydarzyło, albo kiedy muszą zostawać w domu przez długi czas, dzieci nie chodzą, też nam jest przykro, kiedy mamy puste sale, kiedy mamy przygotowane zajęcia, kiedy, kiedy czekamy na nie, a tutaj okazuje się, że no, przychodzi garstka. Także mamy ogromną nadzieję, że oczyszczacze pozwolą naszym przedszkolakom przychodzić codziennie do przedszkola przez cały okres jesienno-zimowy.
Podziękowania dla zarządu Fundacji Śnieżka złożyli także przedstawiciele Rady Rodziców, a także przedszkolaki, które zaprezentowały wiersz o zdrowiu w pięknych strojach nawiązujących do ekologicznego trybu życia.